Ukochany słuchaczu, anioły proszą cię dzisiaj, abyś otworzył swoje serce na potężne objawienie. Jest ktoś, kto myśli o tobie w tak intensywny sposób, że energia tej osoby dociera do ciebie, nawet jeśli nie wypowiada ani słowa. Ta więź jest tak głęboka, że sam fakt, iż niedawno dowiedziała się czegoś o tobie, sprawił, że ta osoba zastanowiła się nad swoimi postawami i emocjami. Napisz w komentarzach: jestem godzien wielkiej miłości. Jej serce zadrżało, ponieważ istnieje prawdziwe uczucie, które wciąż pulsuje, a które być może zostało ukryte przez dumę lub strach. Prawda jest taka, że ty, błogosławiony słuchaczu, masz rzadkie światło, którego nie da się przeoczyć. Kiedy ta osoba dowiedziała się czegoś o twoim życiu, o twojej sile i miłości, którą niesiesz, poczuła mieszankę żalu i podziwu. Jej serce się ścisnęło, ponieważ zrozumiała, że zasługujesz na kogoś, kto naprawdę doceni twoją wartość. Anioły mówią, że ten ból, który ta osoba poczuła, jest znakiem przemiany. To jakby obudziła się do nowej świadomości tego, co czuje do ciebie. Nic nie dzieje się bez powodu, a ta sytuacja jest impulsem wszechświata, aby pokazać, że jesteś wyjątkowy i zasługujesz na to, co najlepsze. Boski plan działa na twoją korzyść, ukochany słuchaczu. Czego nie widzisz, to rozmowy między aniołami a tą osobą, która jest dotykana przez głębokie uczucie. Czasami to, co wydaje się oddaleniem, jest tylko chwilą nauki i refleksji, aby coś większego mogło się narodzić. Nie dziw się, jeśli ta osoba będzie chciała zbliżyć się ponownie, ponieważ energie żalu i pragnienia rosną. Ta osoba zrozumiała, że nie może cię usunąć z serca, ponieważ uczucie jest prawdziwe i silne. To, co anioły pokazują, to okazja do uzdrowienia i pojednania, ale tylko jeśli to ma sens dla twojego serca. Jesteś prowadzony, aby zrozumieć, że nie musisz gonić za niczym. Życie układa ścieżki, aby wszystko przyszło do ciebie naturalnie. Twoją rolą jest jedynie wierzyć w moc miłości, która już istnieje w tobie i przyciąga wszystko, co dobre. Napisz w komentarzach: ufam miłości, którą wszechświat ma dla mnie.
Ukochany słuchaczu, anioły objawiają, że w najbliższych dniach pojawią się jasne znaki dotyczące tej osoby. Może to być wiadomość, nieoczekiwane wspomnienie, a nawet spotkanie, które wydaje się dziełem losu. Wszystko to będzie potwierdzeniem, że prawdziwa miłość nie ginie w czasie. Mówią ci również, abyś dbał o swoją energię, ponieważ ta osoba tęskni i łączy się z tobą emocjonalnie w intensywny sposób. Jej serce rozumie teraz, że to, co czuje do ciebie, jest wyjątkowe i niepowtarzalne. Jeśli kiedykolwiek wątpiłeś w miłość, która istnieje w twoim życiu, czas zostawić te wątpliwości za sobą. Anioły twierdzą, że otwiera się cykl błogosławieństw i będziesz zaskoczony szczerymi gestami i deklaracjami. Energia przebaczenia może być ważnym kluczem w tym momencie. Być może teraz jest czas, aby uwolnić się od ciężaru przeszłości, ponieważ to, co nadchodzi, jest o wiele większe niż to, co minęło. Ta osoba czuje, że popełniła błąd lub nie postąpiła tak, jak powinna. A teraz pragnienie naprawienia wszystkiego rośnie z każdym dniem. Miłość to siła, która przemienia. I to właśnie anioły pokazują ci teraz. To, co wydawało się niemożliwe, zaczyna nabierać życia, a emocjonalne bariery powoli zanikają. Zasługujesz na to, by być kochanym w pełni, i to właśnie do ciebie przychodzi. Ufaj boskiemu czasowi, ponieważ każda sekunda jest starannie układana, aby doprowadzić cię tam, gdzie naprawdę pragnie być twoje serce. Napisz w komentarzach: akceptuję miłość w moim życiu. Ukochany słuchaczu, anioły nadal przynoszą jasne znaki o tej osobie, która nie wychodzi ci z serca. Istnieje bardzo silna więź między wami, co sprawia, że uczucia stają się prawie niemożliwe do zignorowania. Ta osoba czuje coś, czego nie potrafi wyjaśnić. Głęboką tęsknotę wymieszaną z chęcią naprawienia błędów przeszłości. Wszechświat działa, aby wasze ścieżki ponownie się przecięły w zaskakujący i pełen emocji sposób. Nie ma znaczenia, ile czasu minęło, ponieważ wasza energia wciąż jest ze sobą spleciona i gotowa na nowy rozdział. Ta więź jest duchowa. Anioły twierdzą, że nic nie będzie w stanie rozdzielić dwóch dusz przeznaczonych do bycia razem. Może odczuwałeś falę myśli i wspomnień o tej osobie w ostatnich dniach. Dzieje się tak, ponieważ ona intensywnie o tobie myśli. Energia prawdziwej miłości nigdy nie gaśnie, tylko rośnie z czasem. I właśnie to anioły chcą, abyś zrozumiał w tej chwili. Napisz w komentarzach: przyciągam prawdziwą miłość do mojego życia.
Anioły mówią, że żal, który odczuwa ta osoba, jest szczery. Zdała sobie sprawę, jak bardzo jesteś wyjątkowy i jak bardzo twoja obecność miała znaczenie w jej życiu. Twój brak przyniósł głębokie refleksje, a teraz pragnienie zbliżenia jest prawie niemożliwe do powstrzymania. Istnieje niewidzialna siła, która popycha tę osobę do działania. Zaczyna rozumieć, że nie może dalej żyć, nie wyrażając tego, co czuje. Może się zdarzyć, że wkrótce nastąpi nieoczekiwana rozmowa, przynosząc odpowiedzi i emocje, na które czekałeś tak długo. Miłość, drogi słuchaczu, jest jedną z największych sił wszechświata, a ty jesteś na progu doświadczenia tej siły w swoim życiu w intensywny sposób. Błogosławieństwa się zbliżają, a to, co nadchodzi, napełni twoje serce radością i pokojem. Anioły proszą również, abyś dbał o swoje emocje i wibrował pozytywnie. Wszystko, co czujesz i myślisz, tworzy twoją rzeczywistość. Jeśli będziesz nadal wierzyć w miłość, objawi się ona jeszcze szybciej i potężniej. Wszechświat przygotowuje idealny moment, w którym każdy detal będzie miał sens. Bolesności przeszłości się rozwieją, a nowy cykl szczęścia stanie przed tobą. Ta osoba jest prowadzona do ciebie, a wszystko zostanie oświetlone we właściwym momencie. Ukochany słuchaczu, wiedz, że prawdziwa miłość nigdy nie ginie. Nawet jeśli wasze ścieżki rozdzieliły się na jakiś czas, prawdziwe uczucie pozostaje. Ta osoba nosi w sobie pragnienie, aby cię widzieć szczęśliwym, nawet jeśli nie potrafi tego wyraźnie okazać. Teraz napisz w komentarzach: jestem gotowy, aby żyć przemieniającą miłością. Anioły objawiają, że przyciągasz dokładnie to, w co wierzysz, że zasługujesz. Dlatego tak ważne jest, aby wierzyć, że zasługujesz na to, co najlepsze. Zasługujesz na kogoś, kto doceni każdy detal twojej istoty. Ktoś, kto widzi w tobie prawdziwe błogosławieństwo. Ta osoba, która o tobie myśli, przechodzi przez wewnętrzne zmiany. Jest dotykana przez znaki, sny i wspomnienia, które sprawiają, że rozumie, iż miłości nie można zaniedbywać. Lekcje przeszłości są przyswajane, a pragnienie rozpoczęcia od nowa jest realne. W najbliższych dniach możesz poczuć intensywną energię, jakby coś wielkiego miało się wydarzyć. To jasny znak, że zmiany są blisko. Wszechświat układa wszystko tak, abyś otrzymał dokładnie to, czego potrzebujesz w tej chwili. Napisz w komentarzach: ufam boskiemu czasowi miłości.
Ukochany słuchaczu, przesłanie aniołów dotyczy również samooceny. Kiedy rozpoznajesz swoją własną wartość, ludzie wokół ciebie zaczynają to również zauważać. Ta osoba rozpoznaje teraz, kim dla niej jesteś, co sprawi, że zmieni swoje postępowanie. Nie bój się tego, co nadchodzi, ponieważ anioły są przy tobie, prowadząc każdy krok twojej miłosnej drogi. Boskie światło oświetla ścieżkę, aby miłość dotarła do ciebie w czystej i szczerej formie. Jeśli w twoim sercu są żale, czas je uwolnić. Miłość nie może płynąć w ciężkim sercu. Anioły proszą, abyś zaufał i powierzył wszystko wszechświatowi, ponieważ wszystko, co jest twoje, jest w drodze. Napisz w komentarzach: uwalniam żale i akceptuję prawdziwą miłość. Możesz odczuwać znaki tej transformacji na co dzień. Piosenka, która gra, sen, który przychodzi nagle, czy nawet nieoczekiwane wspomnienie. Wszystko to są jasne znaki, że coś jest budowane między wami na niewidzialnych poziomach. Ukochany słuchaczu, ważne jest, abyś wiedział, że ta osoba tęskni za twoją energią, twoim uczuciem i sposobem, w jaki sprawiasz, że wszystko staje się wyjątkowe. Ta tęsknota sprawia, że chce się zbliżać coraz bardziej. Anioły mówią, że prawda zostanie objawiona. Może się zdarzyć, że szczera rozmowa ujawni wszystko, co było ukrywane przez tak długo. Bądź gotowy, aby słuchać i czuć to, co mówi twoje serce. Napisz w komentarzach: jestem otwarty na szczerą miłość. Nie musisz się martwić o czas. Czas wszechświata jest doskonały, a każda sekunda jest wykorzystywana do stworzenia historii miłosnej, o której zawsze marzyłeś. Ufaj aniołom i nadal wierz. Przyszłość kryje spotkania i doświadczenia, które rozgrzeją twoje serce. Będziesz zaskoczony gestami czułości i słowami, których zawsze chciałeś słuchać. Zmiany, na które czekałeś, są w drodze. Anioły twierdzą, że jesteś w okresie odnowy miłosnej. To jakby nowa energia nadchodziła, aby otworzyć drzwi i pozwolić, by szczęście było stałe w twoim życiu. Napisz w komentarzach: zasługuję na miłość, która mnie uszczęśliwia. Droga duszo, niech będziesz błogosławiony za to, że dotarłeś aż tutaj, z otwartym sercem i duszą gotową na przyjęcie całej miłości, którą wszechświat ma dla ciebie. Niech anioły nadal prowadzą twoje kroki i oświetlają twoją drogę, przynosząc pokój, radość i prawdziwą, przemieniającą miłość. Niech znajdziesz szczęście, na które zasługujesz, a twoje serce zawsze będzie wypełnione boskim światłem miłości. Amen.